Witajcie! Witam was znowu na mojej farmie. <laughs> Więc tak, tak jak było mówione, było sprasowane, to teraz będziemy zbierać belki. To już będzie następny odcinek, nagrywam to zaraz pod rząd. W międzyczasie przyjechał do mnie kolega. Mówi, a to ty będziesz się tym turem tak bawił. Masz, pożyczę ci tu sprzęta porządnego, nie? No i przywiózł mi. Zaraz wam pokażę. To nie jest moje, to jest wypożyczone od kolegi właśnie. Proszę bardzo, przyczepa samozaładowcza. Myślę, że nam tu usprawni sprawę. Więc szybko nam to pójdzie. Fajnie, fajnie, co? Dobra. Nie ma co. Zabieramy się za jazdę. To będzie tylko ten odcinek z zbierania tych właśnie belek. Więc nie będzie, myślę, że długi. O, zbieramy sobie belki wszystkie i ten. Na tym akcentem <laughs> zakończymy odcinek. Śmigamy po pierwszą dawkę. Mam postawioną fajną stodółkę, taką szopę na belki siana. No dosyć kosztowne. W moim przypadku trochę kosztuje, bo teraz jestem ogólnie biedny. Więc pozbieramy sobie to sianko. I pierwsze co, to właśnie z siankiem pojedziemy. Więc tak. Opsa rozkładamy sobie ramię. O, podjeżdżamy do belki. I pyk. I nam ładuje. Proszę bardzo. Fajna robota, co? Elegancko usprawnia. Tu mamy, tam jest jedna belka słomy, to nie będziemy mieszać. Podjedziemy sobie tak. O, żeby nie zarysować, bo o kurwa, już ją przytarł. Już przytarłem. Sąsiad będzie już tutaj krzyczał. O, widzicie? I fajnie to tak właśnie zbiera. I teraz to nie będzie dużo, więc pierw pozbieramy sobie sianko. Jeszcze podskoczymy tam po tą jedną belkę, co tam została. Na tamtym polu. Musimy troszeczkę pomanewrować. O, będzie problem chyba. Próbujemy to złapać, ale... Już to widzę.
Kurde. O, miało nam ułatwić, nie? Tamte chyba nie złapię, będę miał ciężko je złapać. Okej. Teraz sobie cofniemy. Tam jeszcze na tym polu słomy jeszcze mam chyba jedną belkę sianka. A to już nie będziemy się tak znowuż to tym przejmować. Pojedziemy sobie tylko tam po tamtą belkę, żeby było komplet, komplet, komplet. <laughs> Kurwa. Debil, no. Dobra, pakujmy to. Siup. Jeszcze jedna. A podjedziemy sobie tak. Skoczy, wskoczyła. Spróbujemy te dorwać. O, ale żem przydzwonił, ale przydzwoniłem. O, jak ja przydzwoniłem. No, dam radę? Nie damy rady. Musimy trochę zrobić tak i tak. Może jakoś? No, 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 no. I dupa. Klinujemy się. Może tak? O. Ale dziadostwo, co? O, panie. Król złoty. Pierunie jaśnisty. No, żeby ją tak jakoś fajnie złapać. Nie chcę się przesunąć, kurczę. Chyba nic z tego nie będzie. Nie. Dupa zbita, panie kolego. Ale może tą tak chociaż zrobimy. A, widziałeś? Widział pan jaki mój mąż? Dobra. Nie, no to może i tą tak takim sposobem mkniemy. Zrobimy sobie tak. A. Tak. O, dobra, jest. Kurde, jeszcze by tamtą złapał. Co wy myślicie, dam radę? Dobra, teraz zrobimy troszeczkę drastyczną sytuację zrobimy, ale trudno. Uwaga, czy nam to się uda? Oby nam się udało. O, pięknie. Okej, super, o to mi chodziło.
Dobra. Jeszcze podjedziemy sobie po tamtą belkę jedną. Sianka i zjeżdżamy na bazę. To się zrzuci. To zrzucimy. Dobra, hamuj, kurde. To sobie zrzucimy. Dobra. Teoretycznie mógłbym zbierać już następny, ale potem nie chcę, żeby mi się to wszystko tak pomieszało. Dobra, jedziemy to wyrzucić, zrzucić, wyładować i przyjedziemy sobie po tą siano kiszonkę właśnie. Szupa. Elegancko. No i jedziemy. No także już coraz bliżej kupna krówek w sumie. Jakby nie było, już w sumie możemy kupywać powoli. Ale jeszcze wszystko mamy, tylko pieniędzy brak. Dlatego jeszcze się wstrzymamy, ale już zabezpieczeni będziemy. No chociaż tam w sumie tam jedną krówkę, chociaż ze dwie, nie? Można już kupić. Zobaczymy. Dobra, sianko musimy sobie, bo mam tą szopę na siano, mam tam całkiem z przodu. Ale podobna szopa właśnie stanie sobie, będzie postawiona, jak mi się uda, tutaj naprzeciwko tej. Albo obok. Ale też się okaże. Spróbujmy to tak zrobić, żeby było dobrze. Wypakować. Ok. Tu trzeba to ramię rozłożyć. To sobie musimy tak wjechać, tak o. Dobra. I teraz tak. Pyk, wyładuj belę. To tak fajnie nam zjeżdża. O. Tu nam się wszystko unosi. I teraz wyładuj belę tutaj. Teraz nam to wszystko zjeżdża. I nam to zaczyna spychać. O. Hops, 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 hops. Ciup. Voila.
I E. Czemu nam to nie chce od razu ułożyć? Czekaj, tylko... Oj. Może to trzeba ten. Otwórz menu obiektu. A to jest wyłączone auto. Automatyczny start włączony. Siano. Wydaj paletę. Może trzeba puknąć. No nic, jak nam tutaj się nic z tym nie stanie, to trudno. Nic się nie chce dziać. To nic, to nie szkodzi. Ja sobie to później tam jakoś ogarnę. Śmigamy teraz po bele siano kiszonki. Sobie te bele będziemy tutaj zrzucać gdzieś, a pod tą szopką tam z tyłu właśnie będziemy je układać, ale to już myślę, że poukładam sobie je poza odcinkiem, bo to troszkę czasu zajmie. No widzisz. Aha, przyjechałem na... Dobra, no to w sumie jak już tu jestem, to połapiemy sobie sianko. Jezu, Boże, słomę. Siup. I raz. I druga. I trzecia. Fajnie idzie, co? I pyk. Kurde, a turem to bym musiał się bawić i bawić. Fajna sprawa. Tam też jest jedna belka sianka, ale to zaraz zgarniemy też.
Ops. To też sobie zapiemy, żeby to już na czysto pozbierać. O. Ciekawe, na jedną przyczepę tego nie zbierzemy chyba. Ło, no toś zrobił teraz, no. Ambaras. O, luks. Oh shit, oh shit. <laughs> Dobra. Ile tam tą zapiemy? Okej. I nieszczęsne walki przy tym. Kurde, nie ma dużo tego. Myślałem, że więcej tego będzie. O, tu jeszcze coś mamy, widzicie? Tam gdzieś się schowała. One lubią tak latać właśnie. Ops, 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 ops. O. Tu już nie ma więcej czasami ani... O, tu to jeszcze jest. Barbaśka. Okej. No i zostały nam te przy murku. Troszkę tu się jej niewygodnie w sumie zbiera, no ale damy radę. Bo jak nie my, to kto? Szkoda, że nie można tym ramieniem sterować sobie tak z osobna. No. No. Dawaj. Kurde, jednak trochę schodzi. A tutaj będzie taki prawie elegancki odcinek. Jeden. O, siup. Ile to jeszcze? Tu wejdą te nam trzy i te trzy. Trzy bele zostaną. Trzy belki.
To po te trzy belki pojedziemy sobie potem na końcu. Zrobimy jeszcze trzy, będziemy mieli fulla. Oj. Będziemy mieli fulla przyczepę. I potem będziemy zbierać bele siano kiszonki. A później już takie niedobitki, co będą, to pozbierze, lecimy po całym polu, pozbieramy, będzie takie pomieszany transport. No, dobra, dobra, dobra. I ostatnia belka, no. No, wskakuj. No, ops. Dobrze, bardzo dobrze. Dobra, trzy bele zostały. Spadamy z tego gospo. Wzdłuż maszyny. O. Teraz jak to się chowa? Aha, tak, w taki sposób. No, no. Dobrze. Ma co ciągnąć. Od góry to jednak. Dobra. Tam jeszcze jedna, no to cztery belki, słomy. Jeszcze luzem. No dobrze, dobrze wyjdzie. To się wywali tutaj na ten. Przed oborą. A później sobie te belki powstawiam. A jak uzbieramy kasę, to się kupi właśnie takie stodoły na wszystkie, całą resztę belek. Czekaj, teraz tak, żeby było dobrze. Myślę, że tak tu trzeba będzie zakręcić. O. I sobie je po prostu pyk. Tu gdzieś w tym miejscu takie zeskładujemy. Tak myślę sobie, jak tutaj może tak 3 na godzinę, jakbym tak włączył. Sprawdzimy zaraz. 3 na godzinę tak jechać. Nawet 4. O, 4 na godzinę jest dobrze. Fajnie schodzą. Super. Git. Składamy, jedziemy po następną porcję. No teraz sobie... Dlatego nie chcę mieszać, że po prostu turem sobie podjadę i 3 na raz będę brał, nie? Po 3 belki i tam będę wkładał. Pod szopę. No, chowamy się. Dobrze. I jedziemy dalej.
Ile już ma sprzęt przejechane? 7,5, 7 godzin. 7,5 godziny, tak? Czy 7 godzin 50 minut? Jak to jest? Tym zegarem. 50% ma uszkodzeń już ciągnik. Czyli już wymęczony. Dobra, pitu pitu, rozkładaj to. Narzędzie. Te dwie sobie zgarniemy od razu. Lub. O, to. Elegancko. Tam jest w krzakach jedna, to sobie... O, brrr, ale poszliśmy bokiem. Sobie tą spróbujemy złapać. Ale chyba nie damy rady, albo zaraz się zaklinuje. Chyba ryzykuję. Cofniemy? A, udało się. Już myślałem, że będzie fail. Ciekawe. Jak będzie tu przyczepa, to będzie w porządku. Fajnie. Będę zadowolony. Okej. I musimy partyzantkę odstrzelić i zrobić wodowanie. No bo niestety. Tak nas te bele urządziły. Fryzolki. O, patrz jak się stawia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć belek spieprzyło. Dobrze, że tu nie ma głębokiej wody. Bo była porażka. A co to? Okej. Po prostu tutaj mamy teraz nowszą, zaawansowaną generację ciągników lewitujących. Po prostu tu mają wyposażone są w silniki odrzutowe. Te i unosi się nad wodą po prostu, żeby nie zamoczyć, nie? Belki też mają zainstalowany taki system antywodny.
<laughs> Jezu, jak to wygląda. What the fuck. Okej. Dobrze, że tego nie było, tak? Nie było tego. Też nic nie widzieli. Ja też nic nie widziałem. No, ciężko ma skubany. Dawaj, dawaj, dawaj. Dajesz, Malina, ciągniesz. Ja pierdzielę. Jednak trochę wyjdzie. Tego czasu. Już 20 minut. Zbierania samych belek. W szoku jestem. W szoku poporodowym. Okej. Jedziemy po kolejne. Jeszcze nam wejdzie jeden rządek. Dwa rządki, no to 6 bel. Też nam braknie. No czyli dobrze, ta przyczepa będzie cała. I takie niedobitki przyjedziemy, pozbieramy. Pyk. Pyk. Dobra. A, już jest grube rury. No jedna belka tam zostanie. Dwie, trzy. To trzy belki zostaną się. Dobrze. Czyli tam trzy, tu. Tu trzy, to masz 6, 7 belek. Tam jeszcze jedna ta. Jedna belka jeszcze tego. Słomy tam przy wjeździe, przy bramie. Patrzcie, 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 patrzcie. No nie! Stój, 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 stój. Stój, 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 stój. Każdy jest. Oj, ładnie. Już ciągnik rozdupiony. Dziadek wyklepie. Okej, składamy i spadamy. To odstawiam. Zrzucę, a te niedobitki już sobie pozbieram. Nie będę was zanudzał. <laughs> A w kolejnym odcinku nie wiem, co będziemy robić. Jeszcze muszę się zastanowić, co będziemy robić w kolejnym odcinku. To sobie powrzucam poza kamerę, nie będę zakładał na głowę. <laughs> Myślę, że wapno na trawę koniecznie. Musimy rozsiać. No jakieś gruberowanko będzie na pewno. Sianie, zboże. Przygotowywanie pod następny sezon żniwny. Zobaczymy. Coś tam się nagra na pewno. Coś nierówno tak pracuje, nie? Ten ciągnik, albo mi się tak wydaje. Dobra, hamuluj, hamuluj, Pieter, bo się wydupi w kosmos. Dobra, rozkładamy sprzęta. Rozkładamy sprzęta. O. Tak. Tak. I trójeczka. Tak. 4 na godzinę to jest idealna prędkość. O, superko. Składamy gabaryty i tyle nam niech składa się. No i fajnie, sporo. Mamy trochę tych belek, trochę sianka, trochę tego. Fajnie. Dobra, to dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Do następnego odcinka. Hejos.